Marta Guzowska. Zagadka upiornego lasu. Detektywi z Tajemniczej pięć kontra duchy. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Kamil Pruban. Cześć, jestem Marta i ciekawią mnie historie o tajemniczych zaginięciach. Jak to jest, że ktoś zabłądził we mgle i nigdy nie wrócił do domu? Co się naprawdę wydarzyło? Został porwany przez upiory, a może przez kosmitów? Jeśli znasz inne książki o przygodach Anki, Piotrka i Jagi, wiesz, że zadaję swoim czytelnikom różne pytania związane ze śledztwem. Spróbuj odpowiedzieć na wszystkie, ale nie martw się, jeśli któreś okaże się dla ciebie za trudne. Prawidłową odpowiedź znajdziesz zawsze na początku kolejnego rozdziału. Miłej, a także upiornej lektury. I do zobaczenia w następnym tomie Zagadce Łysej Góry. Autorka. Rozdział pierwszy. Tutaj nic nie ma, powiedziała Jagoda. Jest, odpowiedział siostrze Piotrek. Tylko nie widzisz, przez mgłę. Nieprawda, zaprotestowała Jaga. Ciebie widzę, Lidkę też, i Ankę, i Lucy, i wujka. A tutaj nic nie ma, tylko same drzewa. Wtedy też była mgła, zauważyła ponuro Lidka. Anka wzdrygnęła się, przykucnęła i pogłaskała Lucy. Suczka nie przejmowała się jednak ani mgłą, ani posępną atmosferą. Usiadła i podrapała się po uchu. Wtedy, czyli kiedy? Zapytała Jagoda. W dniu, gdy zaginęli ci studenci. Nic nie rozumiem, zirytowała się dziewczynka. Wy specjalnie tak mówicie, żebym nie wiedziała, o co chodzi. Kochani, my tu stoimy i gadamy, a namioty same się nie rozbiją. Wujek zerknął na zegarek. Czternasta dwadzieścia. Dojazd zajął trochę dłużej niż myślałem. Lidka spojrzała krytycznie na rozmiękłą ziemię. Strasznie dużo tu błota, mruknęła. No wiem, ale dzisiaj jest wilgoć w powietrzu i lepszego miejsca nie znajdziemy. Do roboty. Piotrek podniósł jeden z dwóch żółtych prezentowych worków i wytrząsnął jego zawartość na ziemię. Wujku, mamy problem. Chyba zapomnieliśmy śledzi. Nie martw się, ja nie lubię śledzi. Możemy zjeść kanapki z czymś innym. Chłopiec uderzył się ręką w czoło, a potem przewrócił oczami. Po co ja mam siostrę? Jęknął. Mama nie pozwala ci tak do mnie mówić. Jagoda zrobiła groźną minę i ujęła się pod boki. Nie chodzi o ryby, Jaga, wtrąciła szybko Anka. Śledzie to takie kołki, którymi przytwierdza się namiot do ziemi. Naprawdę? Zdziwiła się dziewczynka. I nazywają się tak samo jak te ryby, których nie lubię? Anka pokiwała głową.